L G Arena to telefon wyposażony w trzycalowy pojemnościowy ekran dotykowy, który wyświetla obraz w szesnastu milionach kolorów przy rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset, co gwarantuje wysoką głębię ostrości i rewelacyjne odwzorowanie kolorów. Co ciekawe, telefon posiada wbudowane osiem gigabajtów pamięci i dodatkowo może obsługiwać karty microSD o pojemności do trzydziestu dwóch gigabajtów. Pod ekranem znajdują się trzy podświetlane przyciski dotykowe. Zielona słuchawka to potwierdzanie rozmów przychodzących oraz otwieranie listy połączeń. Czerwona słuchawka to tradycyjnie rozłączanie. Środkowy przycisk wielozadaniowy pozwala na aktywowanie menu wyboru ekranu w postaci małej kostki, zaś dłuższe przytrzymanie pokazuje listę aktywnych aplikacji. Nad ekranem znajduje się głośnik, który chroniony jest delikatną siatką, a także kamera służąca do wideorozmów. Oraz na lewo od loga L G można dostrzec dwa czujniki. Jeden to tak zwany zbliżeniowy, zaś drugi służy do pomiaru światła. Prawa strona areny została wyposażona w trzy lekko wypukłe przyciski. Pierwszy to spust oraz aktywator aparatu. Dwa kolejne służą do regulacji głośności dzwonka, rozmów oraz muzyki. Po lewej stronie telefonu znajdziemy jedynie rozsuwaną zaślepkę skrywającą port mini U S B w standardzie L G. Góra telefonu została wyposażona w wejście słuchawkowe typu mini jack trzy i pół milimetra oraz przycisk zwalniający osłonę baterii i przycisk zasilania, który wygasza i wyłącza funkcję ekranu dotykowego. Lekko zaokrąglony dół telefonu został pozbawiony wszelkich udziwnień. Jasny tył areny został wykonany z chropowatego aluminium, co zapewnia lepszą ochronę. Niemniej jednak telefon jest odrobinę za śliski i niezbyt pewnie leży w dłoni. Całość wygląda bardzo dobrze, a uwypuklone logo L G dodaje smaczku. Mały otwór u dołu to mikrofon zewnętrzny. Lewy górny róg to miejsce aparatu oraz lampy błyskowej. Niestety obiektyw Kreuznacha Schneidera nie jest niczym chroniony, a szkoda, bo Arena robi całkiem przyzwoite fotografie i brak osłony spowoduje raczej szybkie uszkodzenie. Wnętrze telefonu, jak już wspomniałem, chronione jest aluminiową osłoną, której zdjęcie możliwe jest po wciśnięciu przycisku zwalniającego zaczep. Wewnątrz znajduje się slot na kartę SIM oraz pamięci, do której mamy bezpośredni dostęp. Poniżej bateria litowo-jonowa o pojemności tysiąc miliamperogodzin. L G Arena świetnie wygląda, a za sprawą dużego wyświetlacza obsługiwanie jej nie stanowi problemu. Odpowiednio dostosowany interfejs graficzny do wysokiej rozdzielczości zapewnia dużą swobodę pracy, a wszystko, co jest wyświetlane na arenie, wygląda po prostu doskonale. Niestety, dużym rozczarowaniem jest interfejs trzy D, który sprowadza się de facto do kostki wyboru ekranu oraz interesującej galerii zdjęć, którą obecnie widzicie na ekranie. Wbudowane czujniki ruchu pozwalają na aktywowanie pełnej klawiatury QWERTY po obróceniu telefonu do pozycji poziomej. Duża, czytelna klawiatura zapewnia dużą swobodę w pisaniu. Oprócz tego czujniki wykorzystywane są w grach, przykładowo odbijanie piłeczki.
I to już wszystko. Do usłyszenia.